Masz już problemy z karkiem, czy nie chcesz ich mieć? Istnieją 3 ćwiczenia, które każdy człowiek powinien zapamiętać na całe życie i regularnie stosować, aby móc sobie pomóc. Jestem Roland Liebscher & Bracht, wyjaśniam Ci je, a Ina Ci je pokazuje. Zaczynamy od razu od pierwszego. Siadasz na krześle, prostujesz się tak, że widziany z boku masz prosty kręgosłup, pozwalasz ramionom pięknie się zrelaksować. I następnie zginasz swoje prawe ramię, tak że tworzy ono ostry kąt i praktycznie przyciągasz swoje prawe ramię jak najniżej. A potem możesz już to zapamiętać, patrzysz w prawo o 45 stopni, więc wyobraź sobie, że tutaj jest przód, tutaj bok i patrzysz dokładnie na środek, podczas gdy się ustawiasz. Pięknie prostujesz się i sięgasz lewą ręką nad głowę, a następnie cofasz się trochę, aby złapać się diagonalnie z tyłu za potylicę. Ostatnia rzecz, którą robisz przygotowując się, to przyciągasz swoją brodę w kierunku gardła i zauważysz, że to prostuje twoje ciało jeszcze raz i sprawia, że jest jeszcze bardziej proste. A gdy już ustalisz pozycję ćwiczeniową, przesuwasz swoją głowę w stronę lewego kolana za pomocą lewej ręki, a potem poczujesz, że z tyłu po prawej stronie szyi jest taki pasek. Najczęściej zbyt krótki i odgrywa dużą rolę w silnych bólach głowy i migrenie. Gdy masz go wolny, po prawej i lewej stronie, twój kark jest już znacznie bardziej zrelaksowany. I wtedy rozciągasz się coraz bardziej. Dbasz o to, aby plecy były proste, aby ramię było ładnie opuszczone i że podbródek jest coraz bardziej cofnięty. Robisz to przez 2 do 2,5 minuty, zawsze zwiększając intensywność i upewniając się, że ból rozciągania jest tutaj zawsze jeszcze dobrze znośny. To samo po drugiej stronie. Drugie ćwiczenie jest bardzo podobne, ale dotyczy innych obszarów rozciągania, aby uczynić to bardziej doskonałym. Zaczynasz znowu dokładnie tak samo. Zginasz prawą rękę, prawe ramię jest opuszczone, siadasz prosto, dbasz o to, aby twój kręgosłup był całkowicie wyprostowany, przyciągasz podbródek do gardła. Kiedy kręgosłup szyjny jest prosty, sięgnij lewą ręką nad głowę, pozostając nad głową, nie obracaj ani nie zginaj teraz głowy, ale przesuń ją tylko na bok. A potem od razu zauważasz dalsze rozciągnięcie po bokach tutaj. Przeciągnij dalej na bok, prawe ramię musi być ciągnięte głęboko, ponownie przez 2 do 2,5 minuty, tak aby było ledwo znośne. I to samo potem po drugiej stronie. I przy trzecim ćwiczeniu znowu siedzisz tak, siedzisz prosto, ale się opierasz.
Odsuwasz się do tyłu. Być może najpierw przesuwasz biodra daleko do tyłu. Opierasz się, abyś był całkowicie pewny i wsparty od tyłu. To jest ważne. Teraz weź jedną rękę z palcami na czoło, a drugą rękę na brodę. Teraz najpierw przesuń swoją głowę równolegle do tyłu, nie nadmiernie jej wyginając i nie zginając. Więc powinien, nie, dokładnie wzdłuż linii, jeśli to jest pionowa linia twarzy, chcesz przesunąć swoją głowę tak do tyłu. To oznacza, że twoja szczęka jest przyciągana do tyłu, a głowa jednocześnie cofa się. To zazwyczaj idzie tylko na bardzo krótki dystans. Jest jednak ważne dla dokładności wykonania, dla efektywności. Więc podbródek cofa się i głowa cofa się. I wtedy zauważasz, że teraz nic się nie rusza, nie idzie już dalej z powrotem. A następnie pozwól swojej głowie nieco się wygiąć do tyłu. Jednak cały czas upewnij się, że podczas całego procesu broda jest jak najbardziej wysunięta do tyłu. I idź dalej, zrób to sam, idź dalej w nadmierną wyprostowaną pozycję. I widzisz już, że Inie to sprawia trudności. I to dobrze, ponieważ wtedy ćwiczy to jednocześnie, aby to uwolnić. Spróbuj, nie chcę nawet dotykać, wtedy możesz sam ocenić. Zawsze tak, że jest to jeszcze znośne. I tak naprawdę powinieneś w końcu móc położyć głowę prawie na ramionach, na karku. Ale widzisz, to jest rzecz, którą musi również ćwiczyć Ina. Ale dobrze, że to znaleźliśmy, bo jest tam jeszcze trochę deficytu. Pytam teraz tylko, jeśli nie trzymasz już podbródka, czy nadal możesz się dalej wygiąć, nie idąc do przodu? To jest wąskie gardło. Wiele osób ma tak jak Ina. Jeśli masz to samo, to to ćwiczenie jest naprawdę bardzo ważne.